Witam Państwa serdecznie, Maciej Maciak, program Musisz to wiedzieć, a wraz ze mną pan Sławomir Bors, moje uszanowanie.
Witam pana, witam państwa.
Pan Sławomir dziś mnie zdyscyplinował. Ostatnio ja jego zdyscyplinowałem, a dziś mnie pan Sławomir zdyscyplinował. Zaczniemy od kultury. Zawsze w gazetach kultura jest na ostatnich stronach, żeby najpierw ludzie przebrnęli przez ciekawostki. My zaczniemy od kultury, tak troszkę przewrotnie. Zobaczymy, jak się przyjmie odcinek, który, mam nadzieję, jest lekcją, a nie tylko rozrywką. Pamiętam kiedyś za PRL-u, kiedy byłem dzieciem, chodziłem do szkoły podstawowej numer 12 i padła informacja, że musimy szybko na salę gimnastyczną, bo będzie jakieś przedstawienie. No i tam niechętnie przeszliśmy różnymi klasami i tam było dwóch facetów.
Mhm.
Dwóch facetów, jeden miał cymbałki, drugi miał mikrofon, były takie dwa duże głośniki i nie było, wie pan, żadnej scenografii, żadnych kostiumów. Dwóch facetów, jeden w marynarce, drugi w swetrze.
Tak. Mhm.
Jeden się nazywał Zacharek, drugi się nazywał Mazurek. Pamiętam do dziś. Nie wiem, czy nie Wincenty Zacharek. Wszyscy byliśmy zniechęceni. No, poza prymusami oczywiście.
Tak, tak. Mhm.
I pan nas zapytał, czy lubimy muzykę poważną, muzykę klasyczną. A my wszyscy, nie, nie. Jeszcze dodam, że się przedstawili, jeden chyba był doktorem lub profesorem muzyki, a drugi był członkiem zespołu Kombi.
Mhm.
Z tego co pamiętam. Ale to jeszcze na nas wrażenie nie zrobiło. Mówi, na pewno nie lubicie muzyki poważnej, a my na pewno z uporem twierdziliśmy, że nie. A posłuchajcie tego. I puścili nam to.
Państwo oczywiście poznali Straszny Dwór Moniuszki. Wtedy nastąpiła zmiana mojego myślenia. Tu w wykonaniu Orkiestry Symfonicznej Zespołu Państwowych Szkół Muzycznych imienia Mieczysława Karłowicza w Krakowie. Ciekawe, czy jeszcze istnieją. Tak system zmuszał nas do większego wysiłku.
Tak, ale w tym czasie, co pan mówi, że w podstawówce, no to my mieliśmy w ogólniaku, nie pamiętam, czy to było raz w miesiącu, czy raz w kwartale, też tego typu spotkania. Wielcy ludzie przyjeżdżali do ogólniaka i dawali występy, opowiadali. No, tak to po prostu było.
Ciekawi ludzie, tak. Pamiętam znanych podróżników z telewizji, którzy też odwiedzali moje liceum i tak dalej. Nam wtedy ser z dzioba wypadł. Całej dwunastce. Na koniec, gdy się dowiedzieliśmy, że to nie są żadne cymbałki, a ksylofon i wywijali takie melodie. A dziś pytam znajomej pierwszej lepszej osoby. Moniuszko, Straszny Dwór? Że co? Trzy fakultety? Że co? Stan polskiej edukacji. Pani Kopaczewska, to od nas taka posłanka, co to miała być wiceministrem, ale jak się Tusk ponoć dowiedział, że miała pewne problemy <clears throat> z przechodzeniem z klasy do klasy, no to nie była już ministrem. A to koledzy ją podkablowali, to nie ja akurat.
No,
Mnie tylko poproszono.
takich ma się przyjaciół.
Sztuka kiedyś wyglądała inaczej. Były pieśniarki ludowe, ale nieraz nic się nie zmieniło. Są miejsca na świecie, gdzie a cappella wykonuje się takie utwory.
Okeanı dûri wan ki bısındı har hay.
Albo takie utwory.
किसी मुसाफिर सा मगर एतबार।
Albo takie utwory.
किया वो निभाना पड़ेगा रोके जमाना।
Albo takie utwory.
कर खो दादी कौन जाएगा तुबे।
Nieraz mężczyźni podobnie śpiewają.
కైవెల్లము పుట్టుటయు నిజము పోవుటయు నిజము నట్ట నడిమి.
Nieraz się używa pewnych instrumentów.
Nowoczesnych.
Tak, polimerowe, oczywiście nowoczesne instrumenty. A nieraz się gra też a cappella, śpiewa a cappella, przepraszam, na salonach w Pałacu Prezydenckim. To mniej więcej brzmi podobnie, czyli cały czas pewien poziom dość niski jest zachowany, a to, co wymagało wielkiego kunsztu, nakładów, zostało zdeptane i nie słyszymy o tym. Ludzie po trzech fakultetach, Straszny Dwór, Mazur, Moniuszki, nie słyszałem. Tak, to było wredne, sami Państwo przyznacie, ale ja nie do tego.
Ale co było wredne?
Zestawienie pieśniarek ludowych z panem rabinem w Pałacu Prezydenckim.
Nie wiem.
No bo pan różnicy nie zauważył. Właśnie. SLD protestuje, gdy prezydent, taki artykuł znalazłem i nie to, żeby schlebiając Kościołowi, bo Kościół bardzo dużo złego zrobił dla nas Polaków, promując Prawo i Sprawiedliwość. No nie cały oczywiście, ale ten najważniejszy, główny nurt będzie ganił Prawo i Sprawiedliwość, że uczestniczy głowa państwa, oficjele w ceremoniach kościelnych. A dlaczego, panie Sławomirze, i tu dobrze, że pan jest, bo pan jest, pan ma koniuszek serca odchylony w lewą stronę, z pochodzenia, nie mówię, że teraz. Ale jak to jest, że mamy te obrzędy chanukowe z tymi ludowymi utworami i SLD jako lewica, czyli no generalnie ateiści, tak, nie protestują?
Tak.
No bo oni wtedy protestują, gdy rzeczywiście no, chrześcijańskie obrzędy się odbywają, ale te żydowskie to jakby okej.
Mhm.
A przecież są lewicą, są ateistami, zagorzałymi.
Tak, tylko nie powiedział pan jednego, że pan Aleksander Kwaśniewski rozpoczął w Pałacu Prezydenckim obchody żydowskiego święta Hanuki. To potem kontynuował Lech Kaczyński i następnie
I się po prostu boją, że...
nie wiem, czy według mnie to powinno być zachowana równowaga i prezydent Izraela powinien w Izraelu obchodzić święta Bożego Narodzenia, Wielkiej Nocy, tam gdzie Jezus się urodził, tam gdzie był, w tamtym miejscu. Ale nic takiego nie ma.
Ja uważam, że
Tylko my obchodzimy święto żydowskie.
wierzenia jakichś tam szamanów z Peru są w tym momencie dyskryminowane.
Też dziwne, że akurat wybrano takie święto, a przecież każdy kraj, ilu mamy ambasadorów, ilu mamy różnych religii i nie są obchodzone.
No skoro oficjalnie jest 1200 Żydów w Polsce, to innych mniejszości pewnie by znalazł więcej.
Dlaczegoś, tak, ale dobrze, ale dlaczego w pałacu święto islamskie nie jest obchodzone? Para prezydencka nie zaprasza.
Mamy więcej muzułmanów w Polsce, oczywiście.
Tak. Oczywiście, że tak. Jeszcze są inne wyznania, tak?
Ale pytanie jest inaczej postawione, dlaczego SLD nie krytykuje, bo w innych sytuacjach krytykuje.
Tylko są wybrani. No przecież pan Aleksander Kwaśniewski to było SLD.
Boją się, żeby w papę nie dostać, tak? Żeby im nie odpowiedzieć.
I on wprowadził to święto na salony.
Ach. Cały czas nie mogę zrozumieć fenomenu Aleksandra Kwaśniewskiego. Wystarczy wpisać słowo wódka do Google'a i Kwaśniewski i wyskoczy tak gigantyczna ilość takich fajnych memów, złotych myśli, perełek wręcz, że można się rechotać, rechotać.
Mhm.
W ogóle dlaczego jeszcze nikt nie wpadł na pomysł, żeby któryś z Polmosów, żeby wódkę Kwaśniewski produkować? Przecież to by był bestseller.
No, przypuszczam, że tak.
Dwa kwasy poproszę.
<laughs>
Albo w przypadku mniejszych opakowań skwaszoną małpkę, nie? Czy skwaszonego pieska. Nie, no nie może tego zrobić, bo Polmosy jeszcze są w rękach kolegów Kwaśniewskiego.
Tak, ale można zmienić nazwę.
U nas we Włocławku kolega Kwaśniewskiego, radny SLD, produkuje nakrętki do tych wódek.
Mhm. No, można zmienić nazwę, kwaski, no i też by szło.
Baron Kwasik,
<laughs> Tak.
Kwasek, Kwaśniak.
No, tak. Wszyscy by wiedzieli, o co chodzi.
Jaka że oni jeszcze nie wpadli, że to by była promocja.
I tak, no i każdy by chciał popróbować.
I w czasie wyborów mogliby na przykład te flaszki rozdawać jako gadżety, a nie jako zapłata za głosy.
O, ale ruch byłby w interesie.
Dobrze, to koniec kultury w dzisiejszym odcinku. Zaczynamy prozę życia. Że to TVP Info puszcza takie informacje, to aż się dziwię, chyba że tylko właśnie w formie internetowej, żeby internetowym ludziom namotać w głowie, bo tam, gdzie jest telewizor, tam, gdzie jest największy odbiór, ja nie widzę takich informacji. A jakich informacji? Wirusolodzy. Włodzimierz Gut, to profesor jest. Ma bardzo duże wątpliwości co do jakości szczepionki Pfizera, którą no, jakby szef telewizji polskiej, czyli Morawiecki, prowadzi i tam nam wbija swoje prawdy do głowy.
Więc profesor Gut to ten człowiek, tak dla przypomnienia, to często występuje w różnego rodzaju programach, autorytet podobno, ale ja nie wiem, ale fajną myśl wypowiedział zresztą, jakby troszkę powtarzając po państwie, bo w komentarzach państwo to pisaliście, skoro jest tak ta szczepionka bezpieczna Pfizera, to zacznijmy szczepić najpierw rządzących nami.
No, słuszna myśl.
Widzi pan, niby słuszna myśl, ale z drugiej strony pamiętamy chyba nowozelandzką minister zdrowia, czy australijską, już nie pamiętam, która publicznie poddała się szczepieniu, gdzie jeszcze przecież szczepionki nie było, to komedia nie z tej ziemi.
Tak. Mhm.
I kamery wychwyciły, jak ta pielęgniarka, która jej robiła iniekcję, nie wkłuła jej w ramię, tylko jakoś tam zmarkowała wstrzyknięcie.
Z boczku. Mhm.
A wszystko było na poważnie. Dziennikarze przyjechali na konferencję, w której pani minister będzie kłuta. Więc jeżeli
No, ale to też błąd w sztuce, bo można było wstrzyknąć jakieś placebo.
podejrzewam, że nawet nie chciała być kłuta.
A.
Niech pani to tak zrobi, mnie to nie interesuje, żebym nawet nie została draśnięta. Więc ja bym tutaj był ostrożny z tego typu informacjami, bo my jesteśmy tacy, krakowiacy, że możemy zaakceptować taką myśl i nawet rządzący tam publicznie pod kamerami będą szczepieni właśnie jakąś wodą albo solą fizjologiczną, a nam podadzą tę niesprawdzoną substancję, mutagen, zmieniającą właściwości genów. Więc to też może być pułapka, ale naprawdę taka miła, ktoś o nas dba, prawda?
Mhm. Tak, tak, ale...
Czujemy się wtedy jak królowie, bo król miał takiego człowieka w dawnych czasach, gdy trucizny szalały, arszenikami się zabijano, że kucharz musiał pół porcji zjeść, tak?
Mhm.
Czy coś, czy miał takiego człowieka, który najpierw musiał zjeść potrawę, król odczekiwał, przeżył, to król zjadał.
Tak.
I to mniej więcej ta sama zasada. Jak oni się zaszczepią, no to znaczy, że my też możemy, tak? No nie wiem, przy tego typu magikach, jak politycy, jak już dowody były, to ja nie sądzę, panie profesorze, żeby to była tak do końca dobra rada.
Tak, tak. Pan powiedział, że nie mówi się o różnego typu zagrożeniach. Wczoraj czy przedwczoraj po 12 w nocy włączyłem I oglądałem program, w którym mówiono właśnie, że <clears throat> nie szczepi się dzieci do lat 16 ze względu na to, że mogą być zmiany w genach, tylko starsze. Nie powinno się szczepić alergików, ponieważ mogą być odczyny.
Ale proszę pana, COVID-19 wystąpił nawet u niemowląt, więc dlaczego nie chronić niemowląt nawet? No szczepmy im niemowlęta.
Tak, tak, ale powiedziano, że mogą być zmiany genowe.
Oczywiście, że tak, bo to jest mutagen, a nie szczepionka.
Tak, tak, tak. I nie mówi się wszystkiego. Bo o 12 w nocy nie każdy ogląda i nie każdy akurat wskoczy na tą stację. Ja przypadkiem zupełnie. Też jest wiele wątpliwości. Normalnie się 10 lat trwają badania. Tutaj trzeba było błyskawicznie, no i w ciągu kilku miesięcy opracowano, a skutki mogą być straszne.
O 12 w nocy pan ogląda tego typu informacje, jakby rzetelne. Ważne jest to, co idzie w głównym czasie tym oglądania, tym największym czasie oglądalności. A tam pewnie Morawiecki mówi, dobra szczepionka. Ja mniej więcej tak mógł zawodzić jak ten rabin.
Tak, oczywiście.
Pasowałby. Jeszcze nawiązując tutaj do pary prezydenckiej, która dobrze się bawiła na Hanuce w Pałacu Namiestnikowskim, to z naszych podatków utrzymywane budynek jest. Nie rozumiem tego. To pan Trzaskowski też odpalił tę słynną wielką menorę tam co roku, taką, no taką trochę kiczowatą z rur, z kwasiaka i takie jak przy wozach konnych niby lampy naftowe tam są. To też pan rabin dał panu Trzaskowskiego zapalarką do odpalenia tę środkową lampę.
Poszerzają się obchody święta Hanuki żydowskie.
No to dla tych z Państwa, którzy jesteście zwolennikami albo tak nie jesteście pewni, to może Platforma, bo tak Platforma to wróg PiSu. Platformie dadzą podtrzymać władzę, tak jak PiSowi dano podtrzymać, pod warunkiem, że pewnemu środowisku bankierów przyrzecze lojalność. To dopiero tylko wtedy. Lepiej się nie zakochiwać w Platformie, bo negocjacje cały czas są. Nie wyszło co prawda nagranie z żadnym z liderów Platformy, że obojętnie kto nie będzie w Polsce sprawował władzy, to stosunek do Izraela się nie zmieni, tak jak to wyszło z Lechem Kaczyńskim.
Mhm.
Ale myślę, że są po tych rozmowach. Tylko nagranie nie wyszło. No, ci są sprytniejsi, tamci są bardziej siermiężni. Taka informacja, która mnie urzekła. Nie tylko Tesla ucieka z lewackiej Kalifornii <laughs> i przeprowadza się do Teksasu. To musimy się wyleczyć z tego lewactwa, prawactwa. To nie istnieje, powtarzam, to nie istnieje.
Nie, to tylko są interesy korporacji, nic więcej.
A podzielone społeczeństwo na odchył w tę stronę lub odchył w tamtę stronę. Zresztą te odchyły są pogłębiane i podtrzymywane, tak? To one, bo gdyby ich nie było, gdyby nie było tej propagandy jakby prolewicowej czy tam antylewicowej, czy proprawicowej, antyprawicowej, to byśmy się nie zacietrzewiali, to byśmy się zachowywali normalnie, ale to jest podtrzymywane, a potem się tylko liderów podstawia. To wszystko jest jedna grupa ludzi. Pan chciał przerwać?
To nie, chciałem właśnie powiedzieć, że słusznie pan zauważył, że to są tylko hasła po to, żeby jedną grupę napuścić na drugą albo jedną.
Żeby podtrzymać pogląd w narodzie, tak?
Tak.
A jak już się podtrzyma pogląd w narodzie, no to się podstawia lidera pod ten pogląd i ta część narodu, która akurat, której się wmówiło do głowy, że z lewicą czy prawicą, uznaje automatycznie tego podstawionego lidera za cel do głosowania na niego. Tak się rządzi państwami. Ale mi o co innego chodzi. Tutaj Fox Business, to jest amerykańskie medium, tak twierdzi, że Tesla,
Steve Forbes joins us, the Forbes Media chairman.
Hewlett Packard i inne amerykańskie firmy przenoszą się do Teksasu z Kalifornii. To też a propos nauki polityki, którą tutaj prowadzimy w celu stworzenia silnej argumentami, wiedzą grupy ludzi, którzy mogą być przyszłą elitą w Polsce, bo innych nie widzę. To też jest nieprawda. To też jest informacja, która ściemnia Amerykanów. Ameryka jest do utylizacji, Europa jest do utylizacji. Takie firmy jak Hewlett Packard, Tesla, Elona Muska, to one w Chinach otwierają fabryki. Pokazywaliśmy Państwu nowa Tesla 3 z nowej chińskiej fabryki, a teraz następną otwierają z tym, będzie SUV-y robiła, z tym projekt X czy Y, te takie, co tam Elon Musk chyba piłką czy kamieniem uderzał.
Tak. Mhm.
To wszystko będzie z Chin i to ma być eksportowane, już specjalne statki, stocznie produkują do przewozu tych aut. To z Chin będą te rzeczy, a tam dla otarcia łez coś tam, jakiś zakładzik wybudują, spokojnie. Może, nie wiem, może będzie to produkowało coś, co się nie opłaca w Chinach produkować, w sensie, że za tania produkcja, nie? Bo tanią produkcję się zostawia tubylcom.
A wszystko, co skomplikowane niestety, jest niesprzedawalne, gdyby miała to ta siła robocza wyprodukować. Oglądałem jeden kanał, nie tylko tamte firmy się wyprowadzają do Chin, polskie też się wyprowadzają do Chin. Oczywiście te mądrzejsze, te mądrzejsze.
Mhm.
Jest Polak, Jarosław Baran, pozdrawiam pana, panie Jarosławie, który od 11 lat mieszka w Chinach, on to ciągle podkreśla, ale okej. Teraz łatwi dla jakiejś firmy polskiej zajmującej się remontem silników lotniczych, łatwi grunt, który ta firma dostanie od państwa chińskiego za darmo, wielkości 35 tysięcy metrów kwadratowych, 3,5 hektara. Z tego co pamiętam, dostanie ta firma jeszcze pożyczkę od rządu chińskiego na wybudowanie tej fabryki. Tylko warunek, że musi 100 osób zatrudnić. I ta pożyczka będzie bezzwrotna. Tylko ten warunek musi spełnić, że musi 100 osób zatrudnić.
Tak.
A wie pan, w chińskich warunkach zatrudnić 100 osób to jest dobrodziejstwo. Dlaczego? Bo Chińczyk nie marudzi. Chińczyk pracuje. A pracodawcy i pracownicy wiedzą, jak jesteśmy skłóceni przez państwo rządzących, przepraszam, polityków, że my się wszyscy, na wszystkim się krzywduje.
Mhm.
Pracownikom się krzywduje, pracodawcom się krzywduje. Oni nas pokłócili. Kiedyś było normalnie. A więc jeszcze formalności związane z przekazaniem tych gruntów dla tej fabryki, no mogą nawet 3 tygodnie zająć.
Tak.
A u nas samochód się rejestruje w miesiąc już w tej chwili. W ogóle po co rejestrować? Drugi człowiek, Adam Machaj, jest w Kambodży teraz. To jest w ogóle jakiś science fiction, jeszcze do niedawna to jakiś zamknięty kraj był.
Mhm.
To pomógł drugiemu Polakowi kupić skuter, kupili skuter. Proszę pana, zapłacili $1500 za skuter i $30 za rejestrację. I kupili wtedy tam takie jakby kramiki, ale tych motorków napchane, każdy centymetr zagospodarowany.
Mhm.
U nas to, wie pan, my byśmy nie weszli w ogóle do takiej nory, żeby kupić skuter. A tam biznes to biznes, dobra cena, kupuję i tak dalej.
Tak.
I proszę pana, no kopara mi opadła, jak z tej nory wychodzi pani z tablicą rejestracyjną, przyczepia do skutera i on już jest zarejestrowany.
Mhm.
To się nazywa kapitalizm. Oni nas prześcigną momentalnie. Tę całą tysiącletnią kulturę, to co się nawarstwiało i tak dalej. Oni to prześcigną w dekadę.
Tak, ale pan powiedział o jednej rzeczy. Jak wygląda polityka gospodarcza Chin?
Pełne ułatwienia. Dają teren, dają środki na inwestycje po to, żeby ktoś wybudował, produkował, zatrudniał i produkował. I to jest to.
A u nas niejaki Jarosław Gasik, już świętej pamięci, przedsiębiorca i muzyk, jednocześnie z Wrześni jakąś ruderę zabytkową kiedyś kupił, wyremontował, zagospodarował, zrobił restaurację i tak się zagrzebał finansowo, że popełnił samobójstwo za Morawieckiego. Właśnie o tym informuje nas Września Info. To się u nas dzieje. Przedsiębiorcy mają naprawdę już w tej chwili, jak nie kradną, to nie przeżyją. Chyba że są podwykonawcami wielkich korporacji, to oni zostaną złupieni w przyszłości. To oni jeszcze nie wiedzą. Wszystko im zostanie odebrane, ale jeszcze nie wiedzą.
No tak, korporacje dają przeżyć chwilowo.
To na zasadzie, to na zasadzie bajki o Jasiu i Małgosi, których złapała Baba Jaga i ich karmiła.
Mhm. Tuczyła.
Tak, tuczyła. Zna pan tę bajkę?
A, tak.
Żeby ich potem smaczniej zjeść. Żeby ich potem smaczniej zjeść.
Mhm.
Tak będzie z podwykonawcami wielkich korporacji. No i oczywiście dzieci, rodziny polityków, to one też mają dobrze. A Polska coraz bardziej przypomina scenariusz życia zmarłego właśnie Jarosława Gasika. Musimy już kończyć. Mam tyle informacji dla Państwa, ale no nie wyrabiamy. Nie wyrabiamy. Morawiecki też nie odpuszcza dzień w dzień coś złego mamy dla Państwa. Dlatego ten program tak różni się od innych programów. Hop, siup, tralalala, niosących nadzieję. Ale my jesteśmy coraz mądrzejsi. Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu, dziękuję Panu.